Po wypłukaniu powierzchni i armatury jesteśmy gotowi na krok piąty – zwijanie przewodu natryskowego. Zanim zaczniemy zwijać przewód natryskowy, należy wyłączyć pompę, skierować pistolet w dół i nacisnąć spust, aby uwolnić znajdującą się w przewodzie natryskowym wodę. Zablokuj zawór bezpieczeństwa na przewodzie natryskowym i odłóż pistolet na bok. Użyjemy prostej techniki nazywanej regułą prawej ręki, która pomoże utrzymać wąż w czystości i zapobiegnie jego nadmiernemu zaginaniu się. Aby rozpocząć, złóż starannie szmatkę i umieść ją w prawej dłoni. Następnie poprzez szmatkę uchwyć wąż natryskowy i całkowicie wyprostuj ramię. Lewą ręką chwyć wąż natryskowy w pobliżu urządzenia i skieruj kciuki do siebie. Następnie zbliż ręce do siebie, tworząc pętlę. Zaczep wąż natryskowy na dolnym rogu i przeciągnij go do góry, zaczepiając o górny róg, tworząc ósemkę. Ponownie całkowicie wyprostuj prawą rękę, jednocześnie wycierając wąż szmatką. Chwyć wąż lewą ręką, zbliż dłonie do siebie, tworząc pętlę i powtarzaj proces, aż wąż natryskowy zostanie nawinięty na urządzenie. Użycie takiego sposobu zwijania pomoże zapobiec splątaniu węża podczas rozwijania. Po nawinięciu węża natryskowego na urządzenie jesteśmy gotowi do przejścia do następnego etapu. W następnej części filmu pokażemy, w jaki sposób usuwać płyn z podłoża i osuszać posadzkę.